Kurwa, patrzcie, jakie niskie ceny, patrzcie, kurwa, jak nam Niemcy inflację zazdroszczą, moi drodzy widzowie, kurwa, chłopie.
Was, moi drodzy widzowie, w kolejnym specjale. Dziś tam, można tak powiedzieć, pokażę wam sobie e, znowu, co tam wybudowałem na swoim świecie e, hałowatym, taką jedną konstrukcję niezbyt dobrą. E, muszę przyznać, że niezbyt dobrze mi wyszła. Znajdujemy się teraz pod moją latarnią, no bo oczywiście, że się znajdujemy pod moją latarnią z odcinka Latarnik. Każdy ten, kto oglądał, całe osiem osób, ten wie. No i musimy sobie, żeby tam, można tak powiedzieć, się znaleźć, musimy sobie popłynąć w, w oceanie, można tak powiedzieć, szerokim, jak nie przymierzając te szeroki, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz, w stanie unieść głowę, słuchaj się słowa pieśni o małym rycerzu, także tak. No i tu się dosyć długo płynie, to może wam opowiem taką przypowieść, albowiem to zdjęcie, które widzieliście w intrze na samym początku jego, to jest zdjęcie autentyczne, które zrobiłem sobie w klocku. E, <laughs> można tak powiedzieć, było, jego robienie było całkiem ciekawe, albowiem musiałem poprosić swojego ojca, żeby mi je zrobił. W ogóle ja straszne burdy z nim wczoraj robiłem w tym klocku, jak nie przymierzając kiepski w ogniem i mieczem. W ogóle przez park przechodziliśmy, tam jakieś dziesiątki ludzi, sami zoomerzy, a ja tam z nim gadam o, jakiś, o jakimś mnichu, co się spalił żywcem. I ludzie to wszystko słyszą, patrzą się na mnie jak na debila. <laughs> To samo z tym zdjęciem, stoję se przy drodze, bo to była jakaś osiedlowa, tuż obok sporego osiedla bloków z wielkiej płyty, bo bloki z wielkiej płyty to przyszłość transportu, przypomnijmy, znaczy przyszłość budownictwa, a tramwaje to przyszłość transportu. No i <laughs> stoję przy tym, tym wszyscy przejeżdżają obok, a ja, a ja stoję przy tym, przy tym zdjęciem tego Tuska. <laughs> Tak, dopłynęliśmy już na miejsce, to jest, można tak powiedzieć, to miejsce to jest, wiadomo, wyspa Lenin, popularne Lenin Island. Wspaniała, wspaniały, prawda, archipelag wyspowy.
Na którym się respią rozmaite zleniniałe krowy, no, no niektóre zwierzęta linieją, a te krowy leninieją, także no tak to bywa. No to skoro sobie pomyślałem, że skoro te, ten cały biom grzybowy jest taki nienormalny i nierealistyczny i anomalny, to że wybuduję też coś w tym stylu, coś tego typu, żeby pasowało. No to wybudowałem takie pedalskie wieże, można tak powiedzieć. Z daleka wyglądają jak taki kutos, tutaj jest, są takie, można tak powiedzieć, takie gonady, a tutaj jest wiadomo manschaft. No i tak są trzy wieże, no to o trzy więcej niż ma Ameryka. A, no i y, można sobie wyjść do środka, prawda? Proszę bardzo, jak tu wspaniałomyślnie, może moja wyimaginowana żona mi zostawiła otwarte, czy coś, nie wiem. A, no i tutaj jest taki środek. Przejdziemy sobie teraz do pierwszej wieży, tej najniższej, bo w sumie tam nic nie ma. Znaczy w sumie w całym budynku nic nie ma, ale w całej konstrukcji, no ale w tej najmniejszej wieży jest najmniej w ogóle. No i tutaj no, no nic nie ma, tylko jakieś leniny w tych doniczkach i widok taki. No z tamtych wież jest lepszy, no bo są wyżej, także. A taki tutaj ludek, jakąś zatokę tu widać, no nic tu nie robiłem tak poza tym. O, widać, że zleniniałe krowy se tam chodzą, no. E, widać, że e, oślepił je blask rewolucji październikowej i gwiazda Lenina, która nigdy nie zagaśnie. To jest połączenie takie, które idzie z tamtym tym, to nic tam ciekawego nie ma. E, krowy, które uważają, że Jeniusz Lenina światłem im był. W ogóle patrzę teraz na podglądzie, że mi ta gra, że ten, to nagranie mi jakoś strasznie chrupie, bo gra mi nie chrupie, gra mi idzie dosyć płynnie, sześćdziesiąt F P S ów, ale to, to patrzę, że, że na podglądzie na O B S-ie coś mi, coś mi tutaj jakieś, jakieś mamp występuje. Trzeba znowu zakaz chrupania zamontować. A tak, to jest druga wieża pod względem, no, od najmniejszej. No bo no, oczywiście, że od najmniejszej, no bo trzeba. To jest właśnie ta segregacja rasowa. <laughs> No i tutaj też nic nie ma, no. To, to tylko funkcje dekoracyjne pełni, no. No takie funkcje dekoracyjne, że i tak wszelako zbyt dobrze nie wygląda, no ale tak to bywa. No i teraz przejdziemy do trzeciej wieży, no bo to jest właśnie trzecia wieża, to prawie jak trzecia droga. O właśnie, to jest taki skrót. Bardzo dobry skrót Boży. I tak jestem na Peacefulu, to nawet nie będę musiał nic jeść po tym, także. Tak. No bo ja to buduję na Peacefulu, bo to wiadomo, no na przykład jacyś Endermani mi się zrespią, no i mi pokradną klocki, no bo wszyscy wiemy, że no Endermani kradną, no Endermani są Polakami, no jesteśmy w Polsce, no to kradną, no. No i kradną. No.
Ta trzecia wieża jest w sumie najwyższa, przeto długo się idzie. I to tak długo, że długo. I proszę bardzo. No i co może się znaleźć na górze? Design szczytniański. <laughs> Co by się tu mogło znaleźć innego? O, tak, yy, w, <laughs> oraz taki desygnowany oraz bardzo dystyngowany kompostownik. <laughs> W całym centrum w ogóle uwagi. Jako bardzo ważna konstrukcja w całości. Całość jest w takiej kopule zamknięta, no bo wszyscy wiemy, że Ziemia jest płaska i y, całość znajduje się pod kopułą. Y, stoi na czterech słoniach, które stoją na żółwiu. Nawet w dosłownie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym było właśnie, że chcieli naszemu gierojowi wpajać, że Ziemia jest płaska na zasadzie takiego przykładu. No ale to nie będę oczywiście, no, nie będę spoilerował, no bo to dobra książka Boża. No i tak, no. I tutaj jest tak ciemno w ogóle na górze, bo nie ma żadnych świateł i to jest taka hała. No i widok z tego jest taki dosyć boży, no tutaj słońce se zachodzi. A tutaj jest zasadnicza część wyspy Lenin. A tutaj takiego parkiera trzeba zrobić i tu jest chyba najlepszy widok na cały archipelag wyspowo-dupowy. No, nie mylić oczywiście z archipelagiem Gułag. Sołżenicyn byłby dumny, ale nie może być dumny, bo nie żyje. A, no i tutaj, no, no, jak nie przymierzając pewien, no, hop. No i pozwolę się, można tak powiedzieć, oczywiście przespać, moi drodzy widzowie. No i pewnie się zastanawiacie, no, zali to już wszystko. No oczywiście, że to już wszystko, no bo nie chciało mi się więcej budować. Projekt wyszedł strasznie tragicznie, bo w sumie myślałem, że będzie trochę lepiej, a wyszła straszliwa, arcyokrutna padaka. A najlepszy jest ten tunel tutaj, bo jest tak ukraińsko poprowadzony, jakoś tu skręcał jeden blok, tutaj się zmienia ten i tu dopiero wchodzi do głównej tej, <laughs> głównej klatki. No i tutaj znowu ze skrótem zejdę, no bo dobry skrót Boży. Boży, jak nie przymierzając, Boży bojownicy. No i tak to sobie wygląda. Pokażę wam to jeszcze gdzieś z daleka, może z drugiej strony. Choć z daleka to widzieliście, jak tu płynąłem i opowiadałem przypowieść o Tusku. To też jest ciekawe, bowiem w Kłodzku zauważyłem, że w ogóle są same um, banery oraz plakaty, prawie jak bandery, promujące rozmaite lewice, rozmaite, prawda, tego Trzecie Drogi, S L D, choć S L D już chyba nie ma, nie wiem nawet. P S L widziałem sporo, koalicji widziałem sporo obywatelskiej, czyli tych złodziei. Um, no i Nie widziałem ani jednego pisowca w centrum, ani jednego konfederaty. Także taki to pikuś. Um, w, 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 tak to się w tym kraju dzieje, no. Lewak lewakowi lewakiem. Um, pisowców widziałem tylko mm, w Kłodzku, e, przy ogrodach działkowych ktoś, te, ktoś se dworczyka wywiesił. E, choć no dworczyka, no to no, można by było powiesić akurat. E, I y, można tak powiedzieć, e, no ale, bo chciałem sobie też zrobić zdjęcie przy, przy tym dworczyka, no ale to tak, no, y, ja rozumiem stawiać na jakiejś dupowatej osiedlowej drodze, żeby sobie zrobić to zdjęcie. No ale żeby tak przy drodze łączącej w ogóle centrum Kłodzka z centrum handlowym na Noworudzkiej, to co jest już taką drogą chyba drugą najważniejszą w całym mieście zaraz po ósemce, no to trochę niepolitycznie. Także taki to kutoz. No nawet jak stanę gdzieś tak tu, żeby nie było widać, że te pomniejsze kule są na podniesieniu, no to to literalnie wygląda jak kutoz, nie? Aż te screena zrobię, nie wiem. Taki kutoz, można tak powiedzieć. No od razu się zdoksowałem, kiedy to nagrywam, tak, tak było. trzydziesty zero dziewiąty, no. To prawie jak siedemnasty zero dziewiąty, czyli rok, czyli, czyli rocznica agresji sowieckiej na Polskę, no bo oczywiście, że agresja sowiecka na Polskę, można tak powiedzieć, Lenin wiecznie żywy. Siema nara, zostawcie papkę w pupkę i ten no. Na razie i oglądajcie skoki narciarskie. Fajna krowa Boża. Nie mam nożyc, żeby ją obrzezać, no ale no, to, to tak obrzezam. No. No. No kto by się spodziewał, że no, w moich specjałach będę obrzezywał krowy, no. Krowy, krowa dobra obrzezana Boża, no. No, w następnym odcinku ten Jezu, Sicka. Jezu Chiste. W następnym odcinku sam siebie obrzezam. Bo na przykład, o właśnie, tu są, to, to ten Lenin jest taki nieobrzezany, a ten jest taki obrzezany. <laughs> To są takie żydowskie. <laughs> O! Oj, oj, oj! Mości namiestniku, a oto jest pan Powsinoga. Herbu zerwi pludry. Z psich kiszek. No, kto by się spodziewał, że mi się pan Powsinoga zrespi. Zobaczmy, co by tu mamy. O Jezu, sicka, jaki skam w ogóle. <laughs> Jeden emerald za jedną dynię.
<laughs> Znaczy przypomina mi się dawne stwierdzenie, które nawet nie wiem, czy dalej jest prawdziwe, z nowymi cave'ami, ale dawne powiedzenie, że o panie, bo dynie w Minecrafcie są rzadsze od diamentów, bo, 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 bo rzadziej występują, rzadziej się generują, tylko że diamenty są pod ziemią, to je ciężej znaleźć, ale normalnie generuje się mniej dyni, ciężej je znaleźć dynie niż diamenty. Tak było, autentyczne. Nawet y, mój ulubiony youtuber o tym wspominał w serii, a to jest Minecraft w odcinku drugim chyba, albo tak, drugim. Tak. Świniopas i Szobora, to było, to były czasy. Nie, nie Świniopas i Szobora. Świniopas i Szczęśliwa Kopalnia to była pierwsza, a Szobora, co było z Szoborą? Chwila, muszę sobie przypomnieć. Um, e, ty, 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 ty. Chwila, chwila. Ale... A tam było jeszcze z wielkim strachem, własnym kątem wielki strach, ale to odcinek trzeci, jeżeli dobrze pamiętam. No, to, to, to były dopiero, um, kurde, nazwy na odcinki, nie to co u mnie na jakieś, jakieś wieże tolerancji, kurwa. <laughs> Dobra, na radość, bo to, kurde, za długo to już nagrywam, aż mi kot przyszedł. Normalnie. Kot mi znowu przyszedł. Czego tu chcesz, synu? Synu, chodź tu, synu, chodź tu, synu. Chodź tu, synu. Dobry, dobry. Dobry kot Boży. No, to ten. Dobra, nara, spier...
Który tematu Tomek nam narysuje, tak?
Tak będzie.
Dobrze.